Jak tworzyć newsletter, od czego zacząć employer branding i gdzie stworzyć społeczność. Cześć, tu Iga i Natalia. Witamy Was w wow trzydziestym już odcinku Dobrze Wiedzieć <laughs> z naszymi poradami marketingowymi.
Tak, nasze odcinki już oficjalnie dojrzały.
Dojrzały, tak? Co prawda nie przygotowałyśmy dzisiaj niczego specjalnego.
Z tej okazji, no.
No, trudno, ale mamy nadzieję, że mamy dla Was wartościowe jednak porady. No i zaczniemy może od pierwszej z nich, czyli od tego, jak tworzyć newsletter i o czym pamiętać, tworząc go w ogóle.
E, tak, ostatnio Was zachęcamy do tego, żebyście uporządkowali trochę pewne sprawy, jak na przykład treści na stronie i content na, w mediach społecznościowych. Dzisiaj namawiamy Was do uporządkowania newslettera. E, I e, jeśli chodzi o newsletter, to są pewne takie praktyki, które mogą Wam troszkę zaszkodzić albo nie pomóc w wykorzystaniu jego faktycznego potencjału. I to, do czego my Was namawiamy w pierwszej kolejności, to zastanowienie się, czy warto skorzystać z jakiegoś narzędzia newsletterowego, bo często bywa tak, że wysyłamy te wiadomości gdzieś tam ze swojego maila, robimy to manualnie, natomiast minusem takiego rozwiązania jest to, że nie mamy dostępu później do jakichś takich statystyk i analiz i nie jesteśmy w stanie sprawdzić, kto rzeczywiście tego maila kliknął, kto kliknął na link na przykład dany w mailu, więc nie wiemy, czy, czy w ogóle te maile są nawet otwierane.
Mhm. Plus to też dużo roboty, tak mi się wydaje.
<laughs> No tak, to prawda, że narzędzie, oczywiście narzędzia się trzeba najpierw nauczyć, więc tutaj też trzeba ten czas poświęcić, natomiast w momencie, kiedy już opanujemy go, no to ten newsletter, tworzenie go przebiega dużo szybciej i łatwiej.
<laughs> Tak.
No i właśnie zaletą są później te, te statystyki, te dane, które możemy sobie przeanalizować i zaplanować na tej podstawie nawet treści do kolejnego maila, czy, czy jakiś sposób grupowania tych, tych naszych odbiorców.
Dobra, to jeśli jesteśmy już przy tych raportach, co warto z nich wyciągnąć i zastosować w swojej pracy? Bo tam możemy zobaczyć różne dane, no ale niektóre, wiadomo, są ważniejsze, drugie możemy zepchnąć na dalszy plan.
Mhm. Tak, no my korzystamy z dwóch w zasadzie narzędzi. Jeden to jest polski FreshMail i jest też MailChimp, który jest już zagranicznym produktem. No, te raporty są w zasadzie dosyć podobne w obu tych narzędziach. To, co możecie sprawdzać na pewno, no to ten procent kliknięć, czyli otwarć właśnie, bo <laughs> no nie tyle kliknięć, co otwarć, czyli sprawdzić, jaki współczynnik osób w ogóle otwiera te maile.
Otwarć, tak.
Jeżeli to jest dziesięć procent, no to znaczy, że, że, że no jest, to zależy może od, w sumie od branży, no umówmy się, i od, od tego, jaką macie grupę użytkowników, czy zdobytą rzeczywiście na stronie, czy na przykład gdzieś kupioną, no bo to niestety też takie praktyki wchodzą w grę, które my oczywiście odradzamy.
To coś jest nie tak. Tak, no oczywiście.
Więc jeżeli, jeżeli ten współczynnik kliknięć jest niski, no to trzeba się zastanowić, dlaczego ludzie w ogóle nie chcą klikać tego maila, więc być może temat im nie odpowiada, być może temat jest źle sformułowany.
Różne są tego przyczyny i warto, warto od tego zacząć i to przeanalizować.
No, narzędzia też mają takie swoje samouczki, które podpowiadają na przykład, jak powinien wyglądać nagłówek maila, więc trochę ułatwiają Wam pracę i podsyłają różne rozwiązania, które mogą się u Was sprawdzić.
Mhm.
No ale te programy nie napiszą za Was tego newslettera. No i teraz pytanie, co, na co powinniśmy zwrócić uwagę, tworząc go?
No oczywiście, znaczy jeżeli korzystacie z narzędzi, to ta sprawa jest ułatwiona, bo macie szablony, macie pewne narzędzia do optymalizacji.
No wiadomo.
Natomiast no, jeżeli nie korzystacie z narzędzia albo jesteście bardzo przyzwyczajeni do <laughs> jakichś takich manualnych, tak, to, to pamiętajcie o tym, żeby nie tworzyć maila w postaci grafiki, czyli w momencie, kiedy my nie mamy żadnego klikalnego linku, mamy po prostu jakiś, jakąś grafikę, która zawiera i obrazek, i tekst, i, i stopkę, to to jest mało intuicyjne, plus ym, niektóre skrzynki pocztowe nie otwierają obrazków, więc trzeba dodatkowo kliknąć.
Ręcznego wysyłania maili. Tak.
Więc jeżeli ktoś otwiera maila i widzi pustego maila, to niekoniecznie sobie zada trud, żeby, <laughs> żeby jeszcze wyświetlić obrazki i rzeczywiście się zapoznać z jego treścią. No i też ten brak linków oczywiście powoduje, że nie możemy później sprawdzać w raportach, kto kliknął i który link.
Tak, no nie ma przejścia na stronę, tak?
Nie ma przejścia na stronę.
Czyli tego, na czym nam najbardziej zależy.
Dokładnie. I to, to jest taka ważna rzecz. No oczywiście nie mogą być to za ciężkie grafiki, bo, bo jednak te grafiki się tam muszą pojawić. No i muszą być linki. Muszą być linki i fajnie jakby te linki były skrócone, pokazane jakoś estetycznie, może w formie przycisku, co znowu, na co znowu pozwoli Wam narzędzie, <laughs> bo jeżeli wkleicie sobie link w mailu, to oczywiście on będzie no taki jak, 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 jak on wygląda na stronie, tak.
Tak. Długi, po prostu. <laughs> Długi i brzydki.
A, a w narzędziu możecie wybrać przycisk czytaj więcej i, i tam dodać linki, wtedy jest to wszystko ładne i estetyczne.
Tak, także polecamy FreshMail i MailChimp. Myślę, że dacie sobie spokojnie radę z tworzeniem swoich własnych newsletterów. No i newslettery możecie też tworzyć, jeśli chcecie prowadzić employer branding, czyli tak sobie sprawnie przejdziemy do naszego drugiego tematu, ale zanim ten employer branding będzie u nas hulał i działał, no to mamy dla Was taką małą poradę, która może się przydać przy, na samym początku tej drogi.
Tak, tak, w momencie jak chcecie zacząć, jeżeli widzicie, że już zaczyna się pewna rekrutacja stała w waszych firmach albo to zapotrzebowanie na pracowników zacznie rosnąć, to od czego w ogóle zacząć? Nasz, nasza taka podpowiedź to przeprowadzenie takiej zwyczajnej, najzwyczajniejszej w świecie ankiety satysfakcji pracownika, czyli zapytanie waszych pracowników o to, z czego oni są zadowoleni, z czego nie są zadowoleni, zapytanie ich o jakieś porady, dać im też tą taką przestrzeń do wyrażenia <laughs> pewnych uwag.
Mhm. Tak. Tak.
Wiadomo, że nie zawsze będą to rzeczy, o których chcemy słyszeć, ale warto na to spojrzeć bardzo obiektywnie, bo okazuje się, że takie ankiety rzeczywiście mogą dostarczyć Wam też pomysłów, jak, jak sprawić, żeby ta, ten wizerunek pracodawcy był cieplejszy, przyjemniejszy, żeby zachęcić ludzi do pracy, ale później z tego może się wyłonić fajny pomysł na content, dzięki któremu będziecie po prostu reklamować swoją firmę, swoje oferty pracy i na pewno wyróżnicie się na tle innych firm.
Także ankietę satysfakcji myślę, że mm, przyda się w każdej sytuacji. Jeśli nigdy nie robiliście tego u siebie w firmie, to czas najwyższy posłuchać, co tak naprawdę wasi pracownicy mają do powiedzenia.
Tak.
Nie tylko w kontekście employer, employer brandingu. Wow, trudne <laughs> słowo dzisiaj. <laughs> Okej. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek tematem o społecznościach, który w zasadzie już się gdzieś u nas wcześniej pojawiał, ale teraz biorąc pod uwagę sytuację, w której się znajdujemy, te społeczności się rozwijają bardziej.
Mhm. Mhm. Tak, to są dane tak naprawdę, które dostarcza Google. On stworzył takich pięć obszarów tendencji, wśród których użytkownicy w tej chwili się poruszają. I jednym z nich jest właśnie to, że w tej chwili odnotowujemy największą jakąś taką chęć do tworzenia społeczności w internecie, czyli ludzie się jednoczą dokładnie, chcą te relacje budować, utrzymywać i to są różne relacje, to są relacje zawodowe, to są relacje prywatne, osobiste i to są też relacje związane z regionem, na przykład z lokalizacją.
Tak, do budowania relacji. Mhm. Tak.
Więc, więc tego jest w tej chwili sporo.
No to jest też coś, na co nie mieliśmy czasu wcześniej, tak? Każdy gdzieś był w swoim takim wirze pracy, no i spychał swoich bliskich na dalszy plan.
Tak. Mhm.
No teraz jest szansa na budowanie tego, tak?
Tak, no i też nie, nie, tak, nie było też czasu, żeby siedzieć w internecie tak długo, a w tej chwili te relacje w sumie się przeniosły do internetu.
Mhm. Tak, dokładnie.
No i marki mogą to wykorzystać. Z jakich kanałów mogą najefektywniej wydobyć społeczności?
Mhm. No, generalnie z tych, co zwykle, ale e, bardzo duży wzrost zainteresowania i, i ruchu odnotowuje Facebook. Nawet jeśli pojawiają się jakieś spadki e, jego popularności, to nadal bardzo stabilnie się trzyma.
Mhm.
Do łask wraca też Snapchat, e, o dziwo, który e, mógł być uznany już za raczej martwą <laughs> platformę. No jest jeszcze Instagram, chociaż tutaj mocno wskazuje się tego Facebooka, który daje nam multum narzędzi do tworzenia tej społeczności, tak?
Mhm.
Czyli przede wszystkim grupy, które możemy stworzyć na przykład jako strona, gromadząc się wokół jednego tematu. Facebook też wprowadził narzędzie, które związane jest ściśle z pomocą związaną z koronawirusem, także te społeczności rosną, narastają, tworzą się i jest ich naprawdę dużo, także można to wykorzystać do promocji swojej marki, ale nie w kontekście sprzedażowym, tak mi się wydaje.
Mhm. Tak, zastanówcie się, w jaki sposób możecie pomóc swoim klientom, osobom, które są skupione wokół waszej marki i być może właśnie taką grupą uda wam się ich zgromadzić w jednym miejscu, rozwiązywać ich problemy, no i też zachęcić do, do dyskusji, do aktywnego uczestniczenia. I a tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi, żeby angażować.
Dokładnie. Także jeśli nie macie jakichś możliwości finansowych, jeśli chodzi o pomoc, no to Polecamy budowanie relacji, czyli to, na czym nam teraz najbardziej zależy.
Mhm.
Dzięki bardzo, to była Iga i Natalia w trzydziestym odcinku Dobrze Wiedzieć. Do zobaczenia.
Cześć.
Hit it.